Witajcie. E, dzisiaj pooglądamy sobie funny momenty Brawl Stars. Ale, ale karą jest y, to, że, że jak choćby raz się zaśmieję, to jeden dzień nie gram w Brawl Stars. I tak, i tak. I dwa śmiechy, no to dwa dni nie gram w Brawl Stars. Więc taki challenge y, trudny, ale jakiś nowy film po prostu złapałem, no i oglądam. No to dobra, nani dupa. No ale fajnie.
You're the last one. Complete the mission.
Dobra, ból. No.
Hello, motherfucker.
I Shelly go zrobiła.
I'm joking.
E. E.
Oh my god!
Dobra, dobra. To jest Mortisa, ale fajne.
Help me! Nigga! Okay, okay.
No dobra. O ja.
Wow, hardcore.
No ten rynek w ogóle. Nie. Pokonał. Ale ten dzisiaj już.
I'm losing!
Tak to teraz... Tak, dobra, nic nie było.
Oh, come on, man.
No.
Are you kidding me? Huh?
No.
Bruh, bruh, bruh.
To jest Bibi.
No, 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 no.
Zielony
Are you freaking kidding me?
Wszyscy. To jest właśnie takie dziwne. Nie no, brawo Bibi Dynamite.
So good and tasty. Here we go.
Nie no, to po prostu...
Okay, Thank you, thank you.
Tak się... Zadymy są bardzo fajne, no.
Enemy spotted.
Inaczej się nie da.
Don't look at me.
Gdzie zrobił?
Nope. Oh, shit.
To no. Dobra.
Eat my balls. Nope. You suck. Nope. Nope.
Ale wila jest.
Nope.
To oni wygrają to. Gate przegra.
O, dobra, okej. I pewnie się gdzieś się teleportuje. Haha. Dobra.
Oh no!
Wszyscy, no. Pewnie.
Bye.
Easy money!
No.
I got you, fam.
Co to jest? Czemu nie ma tych kresek?
Uh, hello?
Nie rozumiem.
Follow me!
I want to die.
Sam się zabił. A, okej.
Oh, sorry, sorry, sorry.
Go, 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 go!
Let's try. Ready, start!
Dobra.
Nice. I'm getting grippy!
Oni
Shakalaka!
pokonał obydwu. No nie wiem, jeszcze go pokonał.
Why you fucking coming twice? Too easy. I'm the boss of bosses! Are you freaking kidding me?
O, drugi ser. Świeży skinek.
Come here, ball! Time to get serious!
Ale że naprawdę?
Now up in here!
No, no.
Why are you running? Why are you running?
Ale tylko nie trafi.
Okay.
No dobra.
Oh my god.
For real? Brock don't stop.
Gdzie to są?
You take the L.
Kiss my grits. <laughs>
I po koniec właśnie.
Do it. Do it!
Wiedziałem. O. Kolejny.
I'm in the lead. Hello. Suck it to ya.
Come on, kill me! I'm here! Come on!
Nie mówię, tak będzie trollować to Ewa. A, to taki przerywnik. Ja grałam na tej mapce w ogóle dwa razy. Raz, raz była zwycięzca dnia, a raz mi się właśnie trafiła na kandydatach. Wyobraźcie sobie. O.
No, Darylek dobry. Tutaj. O, i reklama, okej. Okej, okej. Dobra. A Edgar wyjść nie może. O, Edgar Sandy. A, ten gadżet jest dobry. No. Knockout. No. No. Wow. Pamiętajcie, ilość powerów nic nie znaczy. Dobra. A, znowu, a, okej, okej. Gadżet Stu jest puszczony, a z niego nie ma. Pik, pik. Ale ze dwóch. Już chyba zaczyna u niego. Już nowe Bolola w ogóle. Więc dobra. I to jest właśnie LOL. To jest LOL na takich mapkach. Z tymi wilkami.
Broken beyond repair. Broken beyond repair. Broken, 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 broken. Oh no!
A tą muzyczkę to ja lubię. I pewnie mon, i pewnie pokona tego Daryla. A, oboje. Dobra. Okej. Okay.
Piece of work!
Buenas noches.
Ale dużo dynamitów. Jakim w ogóle Leon. Ale... Ale jak on to zrobił?
Beyond repair, broken beyond repair, broken, broken, broken.
E, czemu on nie ma w ogóle życia ani niku wskazanego? No nieźle.
Oh no!
Jo.
Oh.
Dobra. Jest jakieś duo.
I'm done.
No okej, okej. A Edgar, dobra, pokonacie go. Wiedziałem. Czemu on swoje... A, dlatego! No trudno. Hmm. Ale się ten ultrami patrzy. Dziwnie. To, to pewnie jakiś kolejny przerywnik. No dobra, pewnie za chwilę coś jeszcze będzie. Jak się patrzy w ogóle tego... A, okej. To był koniec. Okej, okej. Dobra, coś jeszcze znajdziemy? Raczej nie. Raczej nie. No dobrze. No to, no to, no to po prostu nie muszę, mogę wchodzić w Brawl Stars i po prostu ja się z wami żegnam. Pa, pa!